Hej, witajcie, z tej strony Noxy, a to pierwszy URF na kanale, w tym, no, z okazji tych URFów na dziesięciolecie. A Grameko to są runy, te runy swoją drogą możecie zagrać na każdej postaci w lidze, na URFie i na każdym będą dobre. A Grameko, gram na midzie, ale na początku dobrze jest zejść na którąś linię, bo to daje fragi i to dużo fragów. Master chyba nie rozumie, co ja chcę tutaj zrobić. O, o, o. Let's go! Fajnie. I czasami właśnie tak się dzieje, jak się dobrze zagra na początku i się zejdzie na tego mida. O! Chyba ginę? Tak. Czy wtedy ona też ginie? O, wydaje mi się, że w pewnym momencie się pogubiłem trochę. Czekajcie, my wyszliśmy teraz na minus? Czy nie? Porówni mamy fragów. Porówno. Porówni. Okej, czyli jest okej. A ja mam dwa staki Dark Harvesta. Ahri gra za Ery. LOL. Chyba komuś Blitz runy ustawiał. A AR jest słabe z tego względu, że no tutaj bardzo szybko każdy ma full build, każdy się bardzo szybko skaluje. AR to jest runa w early. No ja niestety nie mam tego drugiego i jest mi trochę ciężko. Okej, mam drugi. I mogę przepuszowywać falę. Bardzo łatwo. Nawet łatwiej niż Ahri. Let's go! Dobrze! O to chodzi w Urfie. Urfy są naprawdę, bardzo lubię ten tryb. Za to, jak jest dynamiczny. Myślę, że zwykła liga powinna trochę skorzystać, nauczyć się ze swojego własnego trybu, bo... O, lol. Bo co? Bo to jest odpowiedź... <laughs> Nie wiem, jak to dokładnie powiedzieć, to o co mi chodzi. Ale ten tryb to jest kwintesencja zabawy, nie? Gry są szybkie. Myślę, że LoL powinien skrócić swoje gry na Summoner's Rift na przykład, żeby trwały trochę krócej. A bardzo dynamiczne. A w sumie tego teraz ludzie chcą i dlatego takie gry jak Fortnite na przykład mają sukcesy duże. Można też się nauczyć, to jest też taki deathmatch jednocześnie.
Okej. A to jest też taki deathmatch w LoLu, bo też jest masa fragów. W LoLu brakuje takiego miejsca, gdzie można się nauczyć na przykład trafiać skillshoty. Nie ma za bardzo czegoś takiego na ten moment. A co? A na Urfie możesz to zrobić. Co prawda kara jest mała, ale no wiecie, o co mi chodzi. Bo normalnie się ciężko nauczyć grać w LoLa, bo masz tą fazę linii i nie zawsze masz okazję poćwiczyć te elementy, których nie ogarniasz. Widzę, że inne linie sobie radzą. Botlane 7-1. Kto to jest? Zastanawiam się. O! Dziękuję. Bardzo w plecy jest Ahri. No. I ogarnijcie to. Jak myślicie, co zrobiło więcej damage'a? Aery? Czy Dark Harvest mój w early? Jeszcze nie powinien zrobić dużo damage'a na tym etapie gry. A, ważna rzecz. Można zabijać ludzi bardzo łatwo, jak się wracają. A, bo no to działko trochę leży na ziemi jakby, nie? Okej. Nie wiedziałem, kto to. <clears throat> Czy ja o czymś mówiłem, o czym nie dokończyłem gadać? Nie pamiętam już. A mam Gunblade'a, pierwszy item, który składam i jednocześnie zajebisty item po leczenie. Nawet jak jest zredukowany na Urfie, to i tak leczenie jest super. Będą mnie próbowali rozabijać? Arka? Mamy ich! Nice. Ahri jeszcze nie ma levela. Ona jest jeszcze raz do zabicia. I ogarnijcie to leczenie. Ale oni są biedni. O, czy ty masz dalej trzeci level? Co? <laughs> Jakim cudem? Ostatnio zauważyłem, że jak się na topie gra, to tam później level dostają chyba ludzie, nie? Chyba zginę tu. Tak, sekunda, sekunda do erki. Co składamy na kolejny item? Morello? No na pewno to będzie dobre. Dalej nie wiem, może Rabadona. Oj, to będzie szybciutka gra. Coś tak czuję. Tak jak każdy urw, ale jeszcze szybszy. <clears throat> Już ma szóstkę. Tak, ma szóstkę Ahri. Okej, to ja teraz będę mocno przepuszowywał. Swoją drogą przeciwnicy mają bardzo mocne piki. No ten Azir jest taki może niezbyt mocny akurat. I wróćmy się tutaj do wieży Erką, żeby ją zniszczyć. Może jakiś gang? Nie, oni zabijają sami. A Master to w ogóle wchodzi i ginie od razu. Wiecie, jakieś... O! O! Czy to był Master? Okej. A nasz top lane to jest duo, które zagrało Yuumi i Master. Powinni się wstydzić. Dobrze byłoby zablokować. Okej, nice. A zablokować Erkę Karthusa, ale w sumie on za dużo nie robi. Też Karthus złożył Predatory, nie? To jest taki build. Predatory to możesz iść na Karthusie w dżungli, ale też nie są najlepsze. Może nawet na Karthusie na midzie. A może nawet wcale, bo Dark Harvest jest runą, którą chcecie składać. Zawsze, w każdej sytuacji. O, mam Erkę? Mam. Jakim cudem zabiłem Lissandrę? Nie mam pojęcia. <laughs> Okej, a co my składamy dalej? Stać mnie na Lichbane'a. Chyba złożę go w takim razie. <laughs> Dobra. Lecę na topa. Myślę, że ten master... O, bezerki? Leona? W ogóle to jest Shen. Pod Hail of Blades i atak speedy. <laughs> No ale troll. O, to też troll. Czy tutaj był master? Jest. O, był. Okej.
Okej, ograła mnie Lissandra. Ograła, ale zaraz będę miał Rabadona, który mocno zwiększy mi damage. Dark Harvest zrobił już 1300, dlatego z tą runą zawsze gracie. A ta? 500. I tak nieźle, AR-y? 500 damage'a? Nie spodziewałem się, muszę przyznać. Dużo więcej niż myślałem, że zada. I co, Master Yuumi OP? O, zabili Mastera. Czemu ta nie goni? Mamy ją. Ciebie też mamy. <laughs> O! Ale oni są biedni. Więcej fragów. Czekajcie. Jak szybko tą wieżę pusznę? Szybko, okej. Zaraz mam R-kę. Zajebiście. O, dawaj, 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 dawaj. Jesteś mój? I powrót. I to jest koniec gry. Mamy ponad 10 minut, można wrzucić więcej reklam, hehe, taki mem. No bardzo wam polecam te urfiki, żebyście się pobawili. Tak najlepsze postacie, które są, to nie wiem, Z, widziałem bardzo mocne Kijany, LeBlanki, Karthusy, Hecarimy. Wszystko, co ma dobry DPS, albo jego problemem w normalnym lolu jest to, że brakuje mu energii, brakuje mu many. Wiecie, o co chodzi. I damage dealt. S plus na eko. Nice. <laughs> A takie postacie na przykład tutaj jak od nas, jak Leona Shen, to nie działa zbyt dobrze. Yuumi ma bardzo mało damage'a, to dziwne, bo Yuumi na Urfie jest mocna. Całkiem z tym Q. Mastera damage mnie nie dziwi akurat. Okej, to na tyle w pierwszym Urfie na kanale z tych urfów z dziesięciolecia. Nie wiem, jak to inaczej mówić, ale no. A także co mogę wam powiedzieć? Bawcie się dobrze i widzimy się w kolejnych filmach i słyszymy. Peace.